Majówkę można spędzić na różne sposoby, jedząc, pijąc, zwiedzając, odpoczywając. My postanowiliśmy spróbować wszystkiego po trochu, wybierając się w kolejną podróż naszą Teslą Model Y Long Range, za cel stawiając krainę kawą i makaronem płynącą, mowa oczywiście o Włoszech. Żeby nie było nudno, odwiedziliśmy Bibione, Wenecję, Padwę, Weronę, Riva del Garda, a nawet zapuściliśmy się na Cinque Terre. Sprawdzaliśmy kempingi, parkingi, restauracje, superchargery i różne style podróżowania Teslą. Odpowiemy na pytanie, czy lepiej ładować się krótko i często, czy długo i rzadko, a może coś pośrodku? Przekonacie się, oglądając relacje z naszej kolejnej wyprawy.
Ktoś mnie pytał, jak to wygląda u mnie, jeżeli chodzi o zasięg, jaki się wyświetla na stu procentach. To jest u mnie pięćset piętnaście kilometrów. Przed chwilą się ładowanie zakończyło, mamy godzinę szesnastą osiemnaście. Idę znosić walizki i niedługo ruszamy. Lecimy na kolejną podróż Teslą Model Y Long Range, która ma czarne kołpaki, zauważyliście? Świeża dostawa z AliExpress. Obiecałem wam, że na lato trochę popracujemy nad jego wyglądem i wydaje mi się, że jest troszkę lepiej. Ale wy też ocencie. Powiedzcie, jak według was się to prezentuje na czarnych kołpakach. Mamy godzinę szesnastą czterdzieści, sto procent prądu w akumulatorze i ruszamy! Wbiliśmy na trasę nawigacji, mówi nam... Dziwne nam rzeczy mówi, myślałem, że będziemy się w Brnie ładowali. Nie, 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 będziemy się ładowali w Brnie. Ja takich komunikatów nie lubię. Ja będę jechał szybciej, więc pierwsze ładowanko będzie w Brnie. Skasowałem sobie trip A, to będzie nasza podróż. Lecimy!
Jadąc w stronę Włoch nie skupiałem się za bardzo na krótkim czasie ładowań, choćby przez to, że po drodze planowaliśmy jeszcze coś zjeść, a także przez to, że chciałem Wam pokazać konkretne stacje ładowania, które nie zawsze wypadały na idealne zakresy poziomu naładowania. Tak więc powrót z Włoch zrobimy eksperymentalnie z możliwie jak najkrótszymi postojami na ładowanie, ale drogę do Włoch robimy na luzie, bez spiny.
Dojechaliśmy do ładowarki numer jeden, mamy godzinę dziewiętnastą zero dwa, siedemnaście procent prądu w akumulatorze, witamy na Brnie. Podpinamy auto do prądu. Sytuacja na Superchargerze wygląda tak, że mamy osiem stanowisk i siedem samochodów na ładowarce. Zaczęła nasza dmuchać, więc idziemy zobaczyć moce.
Na Brnie zobaczyłem moce ładowania w okolicach dwustu kilowatów i już chciałem nawet pochwalić to w filmie, zwracając uwagę, że w końcu mimo pełnego obłożenia ładowarki ładują zgodnie ze sztuką, ale w drodze powrotnej sytuacja wyglądała zgoła odmiennie.
Na tej stacji mamy ładować się dwadzieścia pięć minut. Mamy dziewiętnastą zero trzy. Godzina dziewiętnasta trzydzieści osiem, osiemdziesiąt trzy procent prądu w akumulatorze. Samochód musiał czekać na nas, gdyż jedliśmy kolację i byliśmy w toalecie. I kolejny przystanek mamy mieć w Wiedniu, dwadzieścia siedem procent. Mam nadzieję, że trochę z tego jeszcze urwiemy. Mamy tam być za dwie godziny. Zaraz muszę popatrzeć, czy nie mamy jeszcze jakiejś stacji troszkę dalej, ale to będziemy na bieżąco obserwowali. Tymczasem idziemy odpinać auto od prądu. A i zapomniałem powiedzieć, że do tego momentu zużycie energii to dwadzieścia dwa i dziewięć dziesiątych kilowatogodziny na sto kilometrów.
Dojeżdżając do Austrii, chcąc uniknąć nieprzyjemnych zdjęć pamiątkowych z fotobudek przy autostradzie, wymieniliśmy się z żoną miejscami, co miało pozytywne konsekwencje na zużyciu energii, a także pozwoliło nam spokojnie dojechać na dalszą ładowarkę.
Mamy godzinę dwudziestą drugą dwadzieścia dwa i witamy, uwaga, nie w Wiedniu, a w Kapfenbergu. Bardzo ciekawa stacja, potem wam pokażę, no ale niemniej dwudziesta druga dwadzieścia dwa idziemy podpinać auto. Piździ jak sto bandziorów, wam powiem. Tam mamy chyba jakiś domek, to znaczy domek, budynek, w którym możemy spocząć. Coś mi się wydaje, że to będzie wyglądało podobnie jak w Niemczech, wam pokazywałem. Tu mamy normalne ładowarki V dwa niestety, więc mamy tylko sto dwadzieścia cztery kilowatogodziny. Teoretycznie moglibyśmy się dobić do maksa i dojść do Bibione, ale raczej będziemy jeszcze jednego superchargera po drodze chcieli machnąć. Ale zobaczymy, no na razie idziemy pozwiedzać, zobaczyć, co tam mamy za budyneczek. Właśnie wróciłem do auta, bo się okazało, że tam są drzwi na kod i mówię, no dobra, a gdzie mam ten kod znaleźć? I jakbyście mieli ten sam problem, to klikacie po prostu na mapie nawigacji Supercharger, na którym stoicie i pod godzinami macie wypisany kod cztery, pięć, siedem, osiem. Idziemy spróbować. I plusik. O, działa zgodnie ze sztuką. A jak ten budynek w ogóle wygląda? No to wygląda w ten sposób. Mamy jakiś telewizor, ale ile książek tu jest w ogóle, patrzcie. Mamy możliwość zrobienia kawy, mamy możliwość kupienia napoju, mamy możliwość popracowania przy stoliczku albo podładowania swoich sprzętów. Są dwa krzesełka, są też oczywiście gniazdka i są naprawdę bardzo wydajne klimatyzatory. Cieplutko duże, hej. Zobaczcie, jest taras, można sobie drzwi otworzyć, więc jak tutaj jest słoneczko, jak tam są jakieś krzesełka jeszcze, no to ten Supercharger to jest jakieś złoto. Auto wam się ładuje, a wy możecie sobie popatrzeć na jeziorko, no ekstra. I żeby nie być gołosłownym, zobaczcie. Są stoliczki, są krzesełka i jeziorko. No ja pierniczę, baja. Już mamy zagadkę rozwiązaną, gdzie jest toaleta, musimy wyjść z budynku, przejść sobie cały budynek i przejść do budynku obok. O, i mogę wam pokazać, jak to za dnia wygląda, zobaczcie. Ależ sympatyczna lokalizacja. Nic nie widać, ale wam pokażę tego Superchargera. dwanaście stanowisk. Nie są to ładowarki V trzy, a wyłącznie V dwa, ale powiem wam szczerze, przy takiej otoczce w ogóle to nie przeszkadza. Naprawdę, w ogóle. Mamy godzinę dwudziestą drugą czterdzieści dziewięć, siedemdziesiąt procent prądu w akumulatorze i się odpinamy. Przy tym poziomie naładowania to już dojedziemy i na jedną, i na drugą stację. Mamy dwie po drodze w Austrii. Druga wydaje się być ciekawsza, ale tam mamy godzinę czterdzieści autem i boję się, że możemy być już trochę za bardzo śpiący. Ale to wyjdzie w praniu. Na razie odpinamy się i ruszamy dalej.
Można powiedzieć, że trochę z tą sennością wykrakałem, bo już po kilku kilometrach od ruszenia w dalszą drogę zauważyliśmy, że coraz bardziej zbiera się nam na spanie. Na szczęście bardzo szybko znaleźliśmy odpowiednie miejsce, aby móc się przespać po drodze.
No i nie minęło dużo czasu, mamy dwudziestą trzecią dwadzieścia i trochę nas zaczęło brać zmęczenie, więc jechaliśmy sobie na parking i chyba zbieramy się do spania. Mamy godzinę dwudziestą trzecią pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt dziewięć procent prądu w akumulatorze i idziemy powoli spać. Tryb kempingowy ustawiony na dziewiętnaście i pół stopnia. Rano zobaczymy, ile procent zostało w akumulatorze. Szacuję, że ponownie zje nam jeden procent na godzinę stania. Zobaczymy. Dobranoc!
Mamy godzinę siódmą dziesięć i pięćdziesiąt trzy procent prądu w akumulatorze, a to oznacza, że spaliśmy siedem godzin, dziesięć minut i zjadło nam sześć procent. Nie wiem, czy widzicie ten samochód. Patrzcie, jaki on ma tutaj zestaw kempingowy zabudowany. Się tam zaraz wprosimy na jakąś jajecznicę z boczkiem. Góry z śniegiem na szczytach. Nawet w nocy nie byliśmy świadomi, że mamy taką piękną okolicę. Mamy mały update, jeżeli chodzi o nasze sprzęty do kamperowania. Teściowie kupili nam materac dmuchany od Chińczyków. Tu on jest, on jest dmuchany, ja wam go pokażę na osobnym ujęciu, ale zobaczcie, jaki on jest gruby. To jest jedna rzecz, jedna rzecz, której nie przewidzieliśmy. Już nie wiem, z dziesięć centymetrów może mieć. I no niestety, ale powiem wam, <laughs> brakowało tego nad głową. Tak na styk teraz mamy tej przestrzeni, żeby tam wewnątrz się przebrać i, i przetrwać. Ale jest super, bo jest bardzo wygodny, więc ten zakup oceniamy bardzo pozytywnie. Tak wygląda miejsce, na którym spaliśmy. Bardzo spokojne, naprawdę mega sympatyczna lokalizacja. Tym bardziej, że jak się obudziliśmy, to się okazało, że patrzymy na Alpy. Mamy godzinę ósmą dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt dwa procent prądu cały czas. Jesteśmy po toalecie, jesteśmy po ogarnięciu się porannym i lecimy dalej. Teraz będziemy jechali do takiego fajnego superchargera. Moglibyśmy dojechać na dalszego, ale ten według mnie jest wybitnie ładny, więc akurat tam chcemy pojechać, bo chciałem wam go pokazać. Tak gwoli ogłoszeń parafialnych, tak więc startujemy i lecimy dalej. Godzina dziewiąta trzydzieści dziewięć i podjechaliśmy pod stację w miejscowości Saint w Austrii. Podjechaliśmy na nią, chociaż mamy jeszcze dużo prądu i byśmy dojechali do kolejnego superchargera, ale chciałem wam ją pokazać, bo wygląda ciekawie. No nieważne, na razie podłączamy auto. Zacznę od jednej rzeczy. Zobaczcie, jak ten supercharger jest blisko naszej drogi, naszej autostrady. No przecież ja już byłem w szoku, że to jest tak bliziutko. To jest tuż przy autostradzie i życzyłbym sobie, żeby właśnie tak były planowane superchargery, bo komfort ładowania na takiej stacji jest sto razy większy. Mieliśmy mały problem z ładowarką, gdyż kabel trochę się dyndał na lewo i prawo i miałem komunikat, że jest niezatrzaśnięta i faktycznie prze-, przepiąłem się na inną ładowarkę i mamy właściwszą moc sto sześćdziesiąt jeden kilowatów. Raczej bym się nie spodziewał większej mocy przy trzydziestu procentach poziomu naładowania. Ale czekajcie, bo wam idę pokazać, jak ta stacja wygląda, bo to jest mega ciekawe. Stwierdziłem, że wam pokażę tą stację, bo ona jest naprawdę wybitnie ciekawa. Tutaj będzie gigantyczny kompleks ładowania samochodów elektrycznych i to naprawdę gigantyczny. Już wam pokazuję, jak to ma wyglądać. Mamy w kilku miejscach poustawiane takie spore wiaty z panelami fotowoltaicznymi na dachu. I pod nimi mamy ładowarki różnych operatorów. Tutaj mamy Smartick, jakaś konkurencja chyba do Ionity, bo widzimy wysokie moce ładowania, trzysta kilowatów. Widzę, tutaj wszystkie stacje mają trzysta kilowatów, a mamy ich, uwaga, mamy dwanaście mo-, samochodów, które mogą się w jednym czasie ładować wysoką mocą. Tu mamy budynek, w którym, jak widzę, e, będzie pewnie strefa relaksu, tak to nazwijmy. Toalety, jedzonko, tego typu rzeczy. I mamy kolejną wiatę, która powstaje. Tam pewnie będą kolejne ładowarki. Jeszcze jedna wiata. No i wiata z superchargerami Tesli, których mamy też wpytę, bo tu mamy cztery w jednym rzędzie razy trzy, a więc też dwanaście stanowisk. Więc wygląda to naprawdę mega imponująco. Ładujemy się tylko my i jakaś inna Tesla.
I ładujemy się w cieniu, więc nawet nie musimy klimatyzacji używać. Jestem pod ogromnym wrażeniem tej stacji, ale idziemy jeść, bo tutaj mamy stać tylko dwadzieścia minut, a boję się, że nie wyrobimy się ze śniadania i, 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 i no i tyle. Lecę. Życzcie mi smacznego. Zjedliśmy śniadanie, mamy prawie osiemdziesiąt procent prądu w akumulatorze, jest godzina dziesiąta siedem w tym momencie, żeby nie było, że wymyślam. Ale jeszcze jedną rzecz tylko chciałem powiedzieć, zanim odjedziemy. Są dwie drogi, którymi możemy dojechać do Włoch, konkretnie do Bibione, jadąc z Katowic. Albo jedziemy bardziej przez południe, czyli przez między innymi pod Grazem. Ja tam za bardzo nie chciałem jechać z tego tytułu, że pod Grazem dostałem mandat, o którym wam opowiadałem w kilku filmach, kiedy wracaliśmy z Chorwacji. Potem się od tego odwoływaliśmy, było skupa z tym zachodu. No finalnie wygraliśmy, ale, ale jestem trochę taki zniechęcony. Albo jechać bardziej północą i powiem wam szczerze, jak mogę coś doradzić, to jedźcie bardziej północą, bo co prawda nie, cały, nie będziecie cały czas jechali autostradami, czasami będziecie przejeżdżali przez jakieś mieścinki, jakieś trochę wolniejsze drogi, ale powiem szczerze, naprawdę warto, bo są tak bardzo urokliwe, tak piękne, położone na zboczach gór, przejeżdża się w ogóle przez jakieś wąwozy, no przepiękna trasa, naprawdę, jestem zachwycony i cały czas z żoną tylko rozglądaliśmy się na jedną i drugą stronę. Trzeba trochę na radary uważać, bo po drodze faktycznie kilka ich jest, ale, ale śmiało można się tutaj zapuszczać, bo piękna trasa, naprawdę. I aż wam powiem szczerze, chciałbym wracać tędy również przy drodze powrotnej. No i witamy po przerwie, mamy godzinę dziesiątą dwadzieścia jeden, zjedliśmy śniadanie, umyliśmy ząbki i teraz widzę, że mamy dziewięćdziesiąt jeden procent prądu w akumulatorze. Tyle by, by mnie kosztowała ta sesja, ale dzięki uprzejmości kilku moich bliskich znajomych oraz kilku widzów, za to serdecznie dziękuję, jedziemy za darmo. No i co, odpinamy auto, lecimy dalej i na tym, co mamy w baku, w cudzysłowie, w baterii, no to już dojedziemy bez problemu do Bibione. W Bibione mamy mieć jeszcze czterdzieści procent prądu w akumulatorze i mamy tam być za dwie godziny trzydzieści minut o dwunastej pięćdziesiąt jeden. I mamy godzinę dwunastą trzydzieści sześć, trzydzieści dwa procent prądu w akumulatorze i meldujemy się obok Bibione przy kampingu Pino Mare i idziemy się zameldować. U góry mamy tablicę check-in dla kampingów, check-in dla mobilnych home'ów. Aha, i statystyki jazdy. Cała trasa, całe zużycie z całej trasy to dwadzieścia i trzy dziesiąte kilowatogodziny na sto kilometrów, a od ostatniego ładowania osiemnaście i trzy dziesiąte kilowatogodziny na setkę. No i witamy już z naszego miejsca postojowego. Bardzo urokliwie tutaj jest, bo każde miejsce jest otoczone żywopłotem, więc tak bardzo prywatnie się tutaj robi. Bardzo nam się to podoba. No i tutaj niektórzy mają jakieś przyczepki, niektórzy mają kampery z drugiej strony. O, sąsiedzi. No a my tutaj mamy naszą Teslę. Na razie jednak nie będzie tutaj stała, gdyż idziemy ją podpiąć do prądu, bo na tym kempingu mamy też gniazdko do ładowania samochodów elektrycznych. Tak więc idziemy auto odwieźć, a my zaraz idziemy na plażę, która też jest rzut beretem. Zaczynamy wakacje, krótko mówiąc. Tutaj jak widzicie, zaraz przy wyjeździe mamy dwie ładowarki. Zobaczymy zaraz. Wydaje mi się, że to będą trzy fazy na szesnastu amperach.
Co się przydaje w samochodzie, naprawdę. W samochodzie elektrycznym frunk to jest podstawa. Tego kolegę wpinamy tutaj. O, o, weszło. Jaką my tu moc ładowania mamy? cztery kilowatogodziny. A nie, to to jest jedna faza. To dobrze, że go tutaj postawiłem, bo to by długo się będzie ładował. Więc zobaczymy. Mamy teraz godzinę czternastą, równiutko, trzydzieści procent prądu w akumulatorze. Mamy tu co robić, teraz idziemy na plażę, potem idziemy na basen, potem idziemy coś zjeść, bo tu też mamy restaurację na obiekcie i no trochę może tutaj postać. Zobaczymy, jak go odepniemy, ile będzie tych procencików w baterii, w akumulatorze, przepraszam. Mamy godzinę szesnastą czterdzieści osiem, pokąpaliśmy się troszkę i mamy czterdzieści trzy procent prądu w akumulatorze, więc jakoś znacząco się tutaj nie doładowaliśmy. Tymczasem jedziemy na zakupki, jedziemy do Bibione, tak więc odpinam auto i lecimy dalej. Wróciliśmy z zakupów w Lidlu, idziemy zaraz na obiadek, obiadek, kolację i znowu podpinamy się do prądu. Znowu tego mizernego i jednofazowego, ale zawsze jakieś tam procenciki wpadną. I zobaczcie, z naszej trasy do Lidla i z powrotem wykręciliśmy niecałe trzynaście kilowatogodzin na sto kilometrów. I mamy godzinę dziewiętnastą pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt procent prądu w akumulatorze i jedziemy zabrać auto na nasze pole. Naprawdę wybitnie urokliwy kemping. Mogę go z czystym sumieniem polecić i nikt mi za tę opinię nie zapłacił. Tutaj mamy gniazdo typowo kampingowe, ale ono jest, jak dobrze pamiętam, szesnastoamperowe. My w ładowarce Tesli mamy trzydziestodwuamperowe, ono jest szersze niestety, więc mamy sobie adapterek, który sobie prowadzimy do samochodu. Tam mamy normalną cegłę dwieście trzydzieści. O, tak to wygląda, jakbyśmy to podłączyli do nas w garażu, nie? No i autko się ładuje. Zapomnieliśmy o sznurku, zawsze o czymś się zapomina. Tutaj na szczęście na kempingu był market, więc kupiliśmy sznurek, kupiliśmy klipsiki i sobie suszymy nasze rzeczy. I mamy godzinę dwudziestą pierwszą trzydzieści pięć, pięćdziesiąt cztery procent prądu w akumulatorze, auto mamy podpięte do prądu i mamy tryb kempingowy ustawiony na dziewiętnaście i pół stopnia. Zobaczymy, jakie będą efekty, ile procent będziemy mieli rano. Ładujemy się natężeniem trzynastu amperów z jednej fazy, co daje nam około trzy kilowatogodziny. I kolejny poranek w naszym kamperze. Witamy bardzo serdecznie. Nad głowami mamy takie piękne drzewka. Mamy prawie godzinę siódmą trzydzieści i uwaga, poziom naładowania akumulatora wynosi osiemdziesiąt pięć procent. Zobaczcie, tam jest nasz kemping. Idziemy sobie tutaj chodniczkiem, tu, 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 tu. I tam za tym budynkiem, który tutaj też widzimy, od razu mamy morze. Więc naprawdę rzut beretem do plaży. Piękna sprawa, naprawdę. Jesteśmy po nocy na naszym kempingu Pino Mare. Było bardzo sympatycznie, naprawdę piękna lokalizacja, ale do tego przejdę później. Na razie chciałem powiedzieć o materacu. On jest z jednej strony fajny, bo jest dużo bardziej wygodny, ale ma jedną wadę. No niestety zauważyliśmy, że po drugiej nocy, jaką na nim spędzamy, bo pierwszą mieliśmy na stacji benzynowej w Austrii, no niestety traci powietrze. Traci powietrze i musimy zaraz znaleźć pompkę, dopompować go troszeczkę, żeby jutro również dało się komfortowo wyspać. Na szczęście mamy pompkę. Już wyszło w praniu, że wiele rzeczy zapomniałem, ale akurat pompkę wzięliśmy.
No i mamy godzinę ósmą trzydzieści sześć, mamy dużo więcej prądu niż się spodziewałem, osiemdziesiąt osiem procent i jedziemy do naszego parkingu w Wenecji. Tam mamy być o godzinie dziewiątej pięćdziesiąt trzy i mieć sześćdziesiąt dwa procent prądu w akumulatorze. Dużo radarów po drodze, trzeba będzie uważać. No więc żegnamy się z, z kempingiem Pino Mare. Jest podłączenie do prądu, jest woda, jest Wi-Fi, które nawet dobrze działa i jest, i są dwa leżaki na plaży w cenie kempingu. Bardzo dobra restauracja jest również na terenie, terenie ośrodka. Kupiliśmy wczoraj pizzę, zjedliśmy na plaży. No super, naprawdę. Jesteśmy zachwyceni tym kempingiem. Mamy godzinę jedenastą dwadzieścia sześć, mieliśmy jeszcze postój na jedzonko, na śniadanko i witamy na parkingu Tronchetto. To jest parking, który nie jest tani, bo za dobę tutaj musimy zapłacić dwadzieścia sześć euro, ale z drugiej strony jest bardzo duży, jest tuż pod Wenecją i w przeciwieństwie do bardzo wielu parkingów, które mamy w okolicy, ma normalne szerokości miejsc postojowych, jak na powiedzmy włoskie warunki. Tak więc moja dobra rada, jeżeli chcecie przyjechać większym samochodem do Wenecji, to ten parking można polecić, a wielu innych no niestety nie za bardzo. Wydaje mi się, że nawet jakimś mniejszym busem będzie można tutaj zaparkować, bo też widziałem takie auta. A to jest nasz widok za samochodem. Fajny balkon, nie? Ja pierniczę, pięknie tu jest. Mamy sześćdziesiąt dwa procent prądu w akumulatorze. Muszę pomyśleć, czy auto na sentry zostawić, czy nie. Tu jest ładowarka do aut elektrycznych, ona jest płatna. Pomyślimy, zobaczymy jeszcze.
W Wenecji warto pamiętać o niedawno wprowadzonych opłatach za zwiedzanie miasta, to jest pięć euro od łebka powyżej czternastego roku życia. Opłaty można uniknąć, jeśli tylko noc spędzacie, uwaga, niekoniecznie w samej Wenecji jako mieście, jak to podają niektóre polskie artykuły, ale po prostu w gminie Wenecja, co wcale nie jest równoważne. Można więc nocować po prostu w okolicy i o opłatę się nie martwić.
Non chiudrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor. Delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor. Fra guerrieri po farbacco, gran mustacchi stretto sacco, schioppo in spalla, sciabla a fianco, collo dritto, muso franco, un gran casco, un gran turbante, molto onor, poco cantante, poco cantante, poco cantante. Ed invece del fandango.
Właśnie kończymy zwiedzanie Wenecji. Śmieję się, że zrobiliśmy trzy dni w jeden dzień, bo przed wyjazdem przygotowywałem się z takiego bloga, który opisywał, że Wenecję można zwiedzić w cztery dni. Finalnie okazało się, że przyjechał papież tego samego dnia, kiedy my. Dowiedział się, że Eco-driver przyjechał do Wenecji i stwierdził, o super, przetestuje mi Papa Mobile. No ale niestety się nie zgraliśmy w czasie, my przyjechaliśmy trochę za późno, nie chcieli nas wpuścić do okolic placu Świętego Marka, gdzie on wtedy był, no i, no i się nie udało. No, niemniej mieliśmy wizję, żeby zwiedzać właśnie okolice placu Świętego Marka. Przyszliśmy, okazało się, że jest zamknięte, więc odpaliłem sobie drugi dzień z, tej, z, te, z tego bloga i szliśmy w zupełnie inne rejony. No a potem papież o trzynastej odleciał, to my wróciliśmy na plac Świętego Marka, zrobiliśmy wpytę kroków, ale fajnie, naprawdę. Ale że mój blog nie jest typowo podróżniczy, a bardziej motoryzacyjny, to pewnie Was ciekawi, gdzie można przy Wenecji zostawić samochód. Możliwości jest kilka. Jeżeli macie większy samochód, jakiegoś większego suwa albo jakiegoś minibusa, to ja mogę spokojnie polecić parking na wyspie Tronchetto, jak dobrze pamiętam nazwę. Parking ten ma kilka zalet, które dla mnie przeważyły przy wyborze. Po pierwsze, miejsca parkingowe są względnie szerokie jak na włoskie standardy. Po drugie, zaleta jest taka, że kiedy będziecie chcieli skorzystać z tramwaju wodnego, który czasami przepływa za moimi plecami, praktycznie wchodzicie do pustego tramwaju wodnego, bo on niedługo wcześniej zaczyna swój kurs. I kiedy przepływacie do kolejnej, kolejnego przystanku, gdzie wszyscy wchodzą na pokład, to okazuje się nagle, że wy mogliście zająć jakieś fajne miejsce, a inni muszą stać w środku i za bardzo nawet nie mają dostępu do okien. Więc jeżeli chcecie sobie na przykład porobić zdjęcia, popatrzeć z okna na to, co, co, co mijacie, to, to też argument jest za. Cena, no płacimy dwadzieścia osiem euro za dobę, więc dość sporo z jednej strony. Z drugiej strony drugi parking, który jest przy Wenecji, kosztuje czterdzieści euro za dobę, więc to już jest w ogóle rozbój biały dzień. Tak więc cena powiedzmy jako minus, ale nie największy, bo może być gorzej. Na samym parkingu Tronchetto jest też ładowarka do samochodów elektrycznych, ale my z niej nie korzystaliśmy z tego względu, że i tak mieliśmy zbyt dużo prądu. Teraz mamy chyba sześćdziesiąt procent prądu w Tesli, jak patrzyliśmy, więc i tak mamy go sporo. A dwa, że to jest płatna ładowarka, która wcale nie ma jakichś tam wybitnie dobrych cenników, tak więc nie, nie płakałem, że tam Tesli nie ładujemy. Wenecję każdemu motomaniakowi spokojnie mogę polecić. Nawet jeżeli w Wenecji nie ma asfaltu, nie ma dróg, nie ma samochodów, to i tak mamy tramwaje morskie napędzane silnikami diesla, więc jakbym jeździł Passatem B pięć jeden dziewięć T D I, to czułbym się jak w domu.
Ze sprawdzonych przez nas miejsc gastronomicznych w Wenecji mogę polecić restaurację Pizzeria Birreria Barbanera oraz wyświetlaną teraz lodziarnię w okolicach Placu Świętego Marka. Dwie gałki kosztowały pięć euro, a za posiłek w restauracji trzeba było zostawić mniej więcej dwadzieścia pięć trzydzieści euro za osobę, wliczając w to już napoje. Po powrocie z Wenecji poszliśmy spać, aby następnego dnia z rana wyruszyć w stronę Padwy i Werony oraz ruszyć nad jezioro Garda, ale o tym opowiem Wam w następnym filmie. Dzięki, że jesteście tu ze mną, dzięki za komentarze i dzięki za wspieranie tego kanału.